A Asia jeszcze Młodzi i kreatywni.
Aktywni i kreatywni!
Jesteśmy grupą młodych ludzi, która postanowiła zorganizować siódmego września tutaj w garncarskiej wiosce piknik naukowy.
Przyłączcie się do nas. Razem możemy naprawdę zdziałać wielkie, wielkie rzeczy.
Potrzebne są nam jednak fundusze. Prosimy Was o wsparcie.
Każda złotówka się liczy. Pamiętajcie, im więcej tych złotówek, tym więcej atrakcji.
Liczymy na Was.
Pomóżcie.